<clears throat> Moje nazwisko Georg Garbowski. Dziś przeprowadzam yy, terapię na dostrojenie kręgosłupa, czyli tutaj jeśli mamy jakiekolwiek yy, problemy z kręgosłupem, a zakładamy, że jest to problem, problem energetyczny, a nie typowo po jakimś uszkodzeniu, uderzeniu czy cokolwiek, no musimy sobie zdać sprawę, że jesteśmy bardzo e, czułymi e, osobami energetycznie i bóle kręgosłupa bardzo często mają związek z jakimiś przepływami negatywnymi energii na danego człowieka. Jeśli nie jest to jakieś uszkodzenie mechaniczne, a nagle mamy bóle, no to pytanie, skąd to się wzięło? No, w każdym razie moim zadaniem będzie tutaj, co prawda ból jest tutaj określony jak na lędźwiowym odcinku, ale my i tak będziemy dostrajać w całości. W każdym razie, jak zaczynamy taką terapię przeprowadzać? Zacznę od oczyszczenia stanu aury i tutaj użyję zestawu Energia jeden. Potem użyję zestawu mocniejszego Energia jeden, to są wysokie częstotliwości cztery tysiące dziewięćdziesiąt sześć, cztery tysiące dwieście sześćdziesiąt sześć i cztery tysiące trzysta pięćdziesiąt pięć. Po takim wstępnym oczyszczeniu stanu aury przejdę od razu do y, użycia wibracyjnego właśnie na kręgosłupie. I jak my to robimy? Y, oczywiście przed przystąpieniem do takiej terapii trzeba uaktywnić dłonie, ja już to zrobiłem, ale to uderzamy z obu stron w obie dłonie, trzymamy naprzeciwko, trzymamy te palce naprzeciwko, czujemy już takie magnesy i w tym momencie mamy te dłonie przygotowane do właśnie wysyłania energii z końcówek palców. To jest najbardziej mocna energia, jaką człowiek w ogóle jest w stanie wytworzyć. Mówimy o ręce, ale końcówki palców mają jeszcze większą moc właśnie wysyłania yy, impulsów energetycznych. I skąd my tą energię bierzemy? Oczywiście musimy sobie wyobrazić, że ciągniemy energię z ziemi przez nogi do głowy i poprzez rękę wysyłamy na dany punkt. Wtedy no, są takie efekty, że no, ja odczuwam takie, no, takie nie gorąco, ale takie ciepło, jakbym do takiej no, herbaty, którą już możemy pić, to takie właśnie, jeśli włożymy do takiej herbaty dwa palce, czujemy takie ciepło, to nie może nie parzy, ale jest y, takie ciepło. Takie ciepło się właśnie w czasie tego dotyku y, kwantowego y, odczuwa. I teraz tak, <clears throat> jeśli y, zaczynam, to najpierw y, buduję kontakt, czyli dwie końcówki palców i takie lekkie ruchy na lewo, na prawo. Czyli najpierw budujemy kontakt, kontakt z obu y, końcówek palców.
I idziemy do przodu. Takie, jeśli ktoś jest u nas, to możemy takie lekkie takie ruchy, takie na lewo i na prawo wykonać, ale tutaj zawsze zaczynamy od lewej ręki i prawej. Kładziemy dwie końcówki palców, czyli kciuk i wskazujący, i najpierw budujemy kontakt energetyczny. Oczywiście trzeba się tutaj skoncentrować i cały czas sobie wyobrażę, że ja tą energię z ziemi do głowy ciągnę i poprzez palce je tutaj przepuszczam. I to spowoduje, że mamy już tutaj ten, te połączenie wzmocnione. I teraz tak, mamy już uaktywnione dłonie, wracamy do tego punktu lędźwiowego i tu <clears throat> aktywujemy kamerton i dokładamy do jednego z palców. Czyli tutaj łączą się dwa elementy. Impuls, który wysyłany jest z końcówek palców i wibracja kamertonu. To w ten sposób zaczynamy to robić. Przesuwamy dalej na następny krąg i dalej. Dwa elementy się spotykają. Energia wysyłana z końcówki palców i wibracja kamertonów. Tutaj w tym momencie użyłem kamertonu sto dwadzieścia osiem, ale mamy też jeszcze większe wibracje z sześćdziesiąt cztery i trzydzieści dwa. Przesuwamy dalej. I idziemy dalej do przodu. W ogóle dotknięcie końcówkami palców właśnie tych kręgów spowoduje, że kręgi nabiorą poprawnych ruchów obrotowych, co zwiększy zasilanie i <clears throat> pobór energii, które wypełni właśnie te kręgi. No to będzie po prostu powiększone zasilanie, nie? Pobieranie tej energii, która jest właśnie tutaj potrzebna, aby to wszystko zrównoważyć.
Oczywiście, żeby taką terapię wykonać, oczywiście dobrze byłoby, żeby mistrz bioenergoterapii uaktywnił właśnie końcówki palców, tak aby jeśli postawimy wahadło, to na każdym z palców musimy mieć ruchy obrotowe w prawo, co świadczy o bardzo dobrym stanie energetycznym właśnie końcówek palców. To w ten sposób, nie? Także e, jeśli ktoś e, robi moje szkolenie i ja po prostu e, pokazuję te techniki, to też jestem zobowiązany, aby danej osobie sprawdzić e, przepływy na dłoniach i je skorygować, poprawić, udrożnić, tak aby wysyłały one więcej energii niż każdy przeciętny człowiek. I po takim dostrojeniu już właśnie tym kamertonem wibracyjnie wysyłamy y, kamertony z zestawu solfeggio i tu użyję dwóch y, kamertonów równocześnie, tak aby były one podane w interwale, czyli y, ale to ogólnie jest y, y, w tej samym dźwięku, y, ale tu chodzi też o te polaryzacje, żeby były wysłane plus i minus polaryzacje. I zaczynamy od sto siedemdziesiąt cztery, co sto jedenaście herców do góry, aż do najwyżej nastrojonego kamertonu tysiąc sto dwadzieścia dwa i to będzie kamerton mistrzowski. No a poprzez to te wszystkie komórki właśnie tam w tym układzie kręgosłupa, no one po prostu będą zwiększały swoją moc, będą takie bardziej okrągłe. No i oczywiście im bardziej okrągła i rozdzielona komórka, tym więcej tlenu będą przenosić, transportować i więcej środków odżywczych. To często badając komórki pod mikroskopem widzę, że są one zniekształcone, zdeformowane, no i takie są tam różne zatory, no i takie komórki nie transportują tyle środków odżywczych i tlenu, ile my byśmy potrzebowali. Następnie następna fala to solfeggio dwa i solfeggio trzy, właśnie tu w interwale, bo to są już dwa różne dźwięki.
Cały czas te komórki będą podnoszone do najwyższego dźwięku, czyli do pięć tysięcy czterysta sześćdziesiąt herców. Kamertony oczywiście zawsze należy przed terapią sobie dokładnie poukładać jeden na drugim, tak aby w czasie terapii już nic nie szukać, tylko po prostu dźwięk za dźwiękiem iść do przodu. Następna fala to solfeggio trzy i, sol, i detox. I ostatnia fala to solfeggio cztery i detox.
Ok, następnie dostrajamy częstotliwość kości i układ nerwowy mózg. I tu możemy użyć jeszcze yy, kamertonu właśnie, którego, który jest kamertonem wibracyjnym, ale jest to jest specjalna konstrukcja. Jeśli uaktywnię ten kamerton i postawię po prostu go gdziekolwiek, gdzie nie ma pola energetycznego człowieka, to ten kamerton będzie tylko wibrował. Ale jeśli się spotka z polem energetycznym człowieka, to on już zaczyna chodzić na boki, mimo że ja go tutaj wieszam. E, tutaj jest takie spe-, specjalne wyżłobienie tego kamertonu, tak jak gruszka, tak, że idealnie wchodzi palec, ale jeśli spotyka się ten kamerton z polem, które wytwarza człowiek, to on już zaczyna chodzić ruchem wahadłowym. Czyli uaktywniamy, stawiamy nad polem i te wa-, y, kamertony przechodzą już w ruch wahadłowe i te wibracje są już tam wprowadzane w środek. Znowu aktywacja i czyli tylko spotkanie się z polem, które wytwarza człowiek, powoduje, że wibracja plus energia e, człowieka powoduje, że to wchodzi e, ten kamerton właśnie w ruchy wahadłowe i wypełnia wibracyjnie całą przestrzeń. Właśnie już sobie sam wyszukuje osłabione miejsca. Okay. I całość kończymy właśnie zestawem Energia dwa. I na koniec też robimy tą zgodność polaryzacyjną. Na końcu ma być po lewej stronie plus, czyli zacznę to odwrotnie. I teraz na samym końcu po lewej stronie już uważam, żeby była zgodność polaryzacyjna. I tu mamy zestaw Energia jeden w polaryzacji minus i w polaryzacji plus. I w ten sposób kończymy całą terapię.